Jak w ciągu trzech dni umówiliśmy w placówce bankowej w czasach kryzysu, czyli w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, sto siedemdziesiąt pięć spotkań z potencjalnymi klientami. Spójrz, w tej tabeli widzisz kilka liczb. Zaraz wyjaśnię, czym one są. Natomiast w tej tabeli jest ukryty tak naprawdę przepis na sukces w dowolnej branży. Akurat o tym powiem na przykładzie branży bankowej. Trzy dni, kiedy ekipa z placówek bankowych dzwoniła do potencjalnych klientów celem umówienia sobie ich na spotkanie, no po to, żeby przedstawić im ofertę kredytową. Trzy dni. Pierwszego dnia dzwoniło dziewięć osób, drugiego dnia dziewięć, trzeciego, trzeciego osiem. Ile dzwoniliśmy? Dzwoniliśmy raptem po niecałe cztery godziny. cztery godziny, cztery i trzy i pół. Prawdziwego dzwonienia, czyli reszta to były przerwy. Ile umówiliśmy spotkań? Co to znaczy umówione spotkanie? To znaczy, że klient jest umówiony na konkretny dzień i godzinę, kiedy przyjdzie do placówki po to, żeby sprawdzić zdolność kredytową, po to, żeby ewentualnie później móc skorzystać z tych środków. Czyli to są spotkania, co do których my wiemy, kto przyjdzie, kiedy przyjdzie, po co przyjdzie. Klient wie, w jakim celu tutaj został zaproszony. Wiemy informację mniej więcej o tym, jaką kwotę chciałby wziąć. I to nie jest spotkanie, które klient jutro o nim zapomni, tylko klient się zobowiązał do przyjścia. Trzykrotnie było potwierdzone, żeby przyszedł. Spójrz. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy spotkania, czyli w sumie sto siedemdziesiąt pięć spotkań. Jeszcze raz przypomnę, mamy grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kryzys. Wielu ludzi uważa, że teraz się nie da sprzedawać. Ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak kryzys. Kryzys jest w Twojej głowie. Ci ludzie, którzy tutaj dzwonili, tak naprawdę przełamali swoje wewnętrzne przekonania przed tym, że a, nie wypada teraz dzwonić, to nie jest dobry czas na branie kredytów, klient na pewno nie przyjdzie i inne wszystkie bajeczki, które sobie opowiadają dzisiaj ludzie na rynku. Jeśli te bajeczki przestaniesz sobie opowiadać i zadzwonisz jak człowiek, autentycznie, naturalnie, przede wszystkim będziesz prowadzić rozmowę z tym klientem, dialog. Jak człowiek, to zwróć uwagę, sto siedemdziesiąt pięć osób jest gotowe przyjść po to, żeby zobaczyć, co bank ma dla nich zaoferowane. Skuteczność, jaką wykręciliśmy, zobacz, z ilu rozmów była wykręcona. Czyli pierwszego dnia trzysta nieco ponad rozmów, drugiego dwieście osiemdziesiąt, trzeciego dwieście trzydzieści, niecałe osiemset czterdzieści rozmów. sto siedemdziesiąt pięć spotkań z osiemset czterdziestu rozmów. Daje nam to skuteczność dwadzieścia jeden procent konwersji. dwadzieścia jeden procent, czyli co piąty klient umawia się na spotkanie. I teraz odnieś sobie to do takiej sytuacji, kiedy znajdziesz w ciągu dnia pół godziny na to, żeby zadzwonić do pięciu klientów, to przy tej skuteczności z tych pięciu klientów jeden z nich się z Tobą umówi na spotkanie. Pięciu klientów. Jak będziesz dziesięć rozmów wykonywać, dwóch się umówi na spotkanie. A jak wykonasz czterdzieści rozmów, gdzie w wielu placówkach bankowych dokładnie takie są cele, to z czterdziestu rozmów dwadzieścia procent skuteczności to jest ośmiu klientów przychodzi na spotkanie. Nie obrobisz tego, nie będziesz mieć czasu. Dokładając do tego obsługę kasową, wpłaty, wypłaty i inne takie historie. Czyli słowem chcę powiedzieć, że nie będzie trzeba potem wykonywać czterdziestu rozmów dziennie, żeby umawiać sobie dwa, trzy, cztery spotkania. I jeszcze jedna jest historia. To jest pierwsze trzy dni dzwonienia. Zwróć uwagę, pierwszego dnia osiągnęliśmy dziewiętnaście procent, drugiego dwadzieścia dwa procent, trzeciego dwadzieścia trzy procent. To co by było czwartego, piątego, szóstego i tak dalej. Skuteczności, jakie można osiągać na tym nowym modelu rozmowy, są nawet na poziomie czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu procent. Co to oznacza? Co drugi klient może się z Tobą umówić na spotkanie. Nawet nie bierzemy pod uwagę tego, że ci klienci, do których się dodzwoniliśmy, oni dzisiaj być może część z nich powiedziała, ci, których tutaj nie ma, powiedziała: nie dziękuję, nie jestem zainteresowany, ale na tyle była zbudowana fajna relacja z nimi, że oni za miesiąc, dwa, trzy, jak będą potrzebowali pieniędzy, zadzwonią właśnie do tej osoby, która do nich dzwoniła. Bo ta osoba dała się zapamiętać jako doradca, miła, sympatyczna, kompetentna osoba. A więc podsumowując, tym filmem chciałbym Ci pokazać, że nie ma czegoś takiego jak kryzys. Kryzys to jest w telewizji, kryzys to jest w gazetach, w mediach społecznościowych. Tam się mówi o tym, że dzisiaj jest trudniej, ale wejdź na ulicę Twojego miasta, wejdź do galerii handlowej, wejdź do restauracji, zobacz, że ci ludzie tam są i wydają te pieniądze. Zobacz sobie, że są tutaj ludzie, którzy teoretycznie nie powinni brać kredytu, no bo są czasy jakie są, a jednak są gotowi przyjść i się dowiedzieć, jaką ofertę bank ma dla nich przygotowaną. A co to oznacza? To oznacza, że jak już tą ofertę dostaną, zobaczą, że mają pięćdziesiąt tysięcy, które czeka na nich, to wracają do domu, rozmawiają ze swoim partnerem, już w głowie wydają te pieniądze i za kilka dni wracają, mówią: wie pani co, to jednak weźmiemy, to my sobie ten remont zrobimy. Ale to ty musisz się odważyć na to, żeby do nich zadzwonić i im po prostu to zaproponować. A jak było na szkoleniu, to najlepiej powiedzą sami ludzie, którzy ten wynik wykręcili. Oddaję im głos. Grzegorz, jesteśmy po dniu praktycznym. Powiedz mi, jak ci się dzisiaj dzwoniło?
Bardzo dobrze. Postawiliśmy przede wszystkim na naturalność. To jest coś, co lubię. <laughs>
Jakie były efekty? Jak dzwoniłeś wcześniej, jak dzwonisz teraz, jaką widzisz różnicę?
Przede wszystkim schemat rozmowy mi się teraz podoba, bo jest y, naturalny. Y, Dostosowuje się do tego, co mówi klient.
Mhm, mhm. Jak, a jak klienci reagują, jak dzwoni do nich człowiek i pyta się ich o to, nie wiem, jak tam panu idzie biznes, nie? Albo co tam u pana...
Nastroje są różne tak naprawdę, ale
Mało stresu dzisiaj miałam.
Ale nie wiem, zwyzywali cię, albo nie wiem.
nie, nie, nie było żadnej takiej niemiłej sytuacji. Raczej, raczej udawało się porozmawiać po prostu, pogadać tak y, na spokojnie, wysłuchać przede wszystkim, co oni mają do powiedzenia.
Jasne.
Mhm.
Fajnie. Dziewczyny?
No.
Rewelacja. My swoje wyniki polepszyłyśmy, yy, nowe doświadczenie.
Czemu tak krótko? Bo mi czasu nie starczyło na zrealizowanie moich założeń.
No. No właśnie widziałem, że byłaś zła, że już kończymy.
No tak, aż
No ale...
Dzisiaj, dzisiaj na poziomie prawie dwudziestu procent wszyscy razem, jutro trzydzieści czterdzieści procent, więc za miesiąc dobra premia.
dziwne.
No właśnie, e, powiedzcie dziewczyny, bo dzisiaj mamy, Marta ma siedemnaście, a Daga masz dwadzieścia siedem procent. To są duża, duża skuteczność dla was, czy mała?
Dla mnie jest progres.
Mhm.
Moja wzrostowa, ale to nie jest to, czego się jeszcze spodziewałam.
Mhm, okej.
Ale będzie lepiej, nie?
czterdzieści procent będzie ok.
Powiedzcie jeszcze o tym, jak dzwoniłyście do tej pory.
Może lepiej nie mówić czasami.
Do tej pory?
<laughs> To zależy, to zależy.
To zależy z kim, z jakim klientem, czy już go znamy, czy to jest nowy klient, ale na pewno nie używałyśmy takiej kalki jak tutaj. To jest całkowicie coś nowego.
Aha. A na czym polega ta różnica, że te rozmowy są jakie dla Was teraz? Jak byście opisały te, te rozmowy?
Bardziej badamy potrzeby klienta. Wcześniej się na nich nie skupiałyśmy, nie zahaczaliśmy o ten temat, tylko w większości było nie, bo nie i nie dążyliśmy do tego, co może być za miesiąc, pół roku, rok.
Nie, dla mnie są e, luźniejsze generalnie, bo mogę się wygadać i tak zwane turki mazurki z klientem. E, to, co najlepiej lubię, dziewczyny mi w pracy już przestań, więc tutaj mogłam e, wpłynąć na, e, jak to się mówi? Na szersze wody, dokładnie tak.
Szersze wody. Dziękuję bardzo. Jesteśmy po szkoleniu całym. Jak ten dzień dzisiaj oceniasz dla Ciebie?
A bardzo dobrze. Udało mi się w końcu y, jakiś pułap swoich spotkań y, przekroczyć i mam nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej.
Jak Ci się rozmawiało? Te rozmowy dzisiejsze względem tych wcześniejszych. Jaką widzisz różnicę?
Na pewno dużo osób y, chętniej ze mną rozmawia, nie rozłącza się po pierwszym sygnale i gdzieś to tak prędzej właśnie z żartem, z humorem bierze.
Mhm.
Wcześniej, no mówię, no było jak było, tak? Człowiek y, odbierał, słyszał placówkę, już koniec, było po temacie.
Mhm.
A gdzieś tutaj jednak się nauczyłam zagadywać tych klientów, żeby chcieli jednak ze mną porozmawiać.
Aha. Dobra, Paula, ostatnie pytanie. Jesteśmy w sumie po całym y, cyklu szkoleniowym. Co ma dla Ciebie taką największą wartość z tych całych naszych wszystkich dni?
A wiesz co? Myślę, że dla mnie największą wartość y, miał pierwszy dzień. Wtedy, kiedy Ty nam uświadomiłeś, w czym jest problem, że ten problem jest w nas, nie w klientach, nie w placówce na przykład, tylko w nas, do tego, jak my do tego podchodzimy. Że często przenosimy swoje na przykład sprawy prywatne do pracy i to jest taki moment, kiedy wchodzimy tutaj i powinniśmy odciąć się od tego życia prywatnego i skupić się właśnie tutaj na tej pracy, na tych zadaniach, które gdzieś tam z góry nam są przydzielone.
Super, dzięki.
Dzięki.
Jak Ci się dzisiaj dzwoniło i jaką widzisz różnicę między tym, jak było wcześniej, a tym, jak jest teraz?
Na pewno wcześniej y, bardzo się poddawałam już na samym początku, pozwalałam klientowi na to, żeby mi powiedział nie.
Mhm.
A teraz e, wiem, że nie ma nie i jest kwestia mojego podejścia i zadania odpowiedniego pytania i myślę, że nie warto się poddawać.
Okej. Co ma dla Ciebie największą wartość, Żaneta, z całych tych wszystkich naszych dni szkoleniowych?
Przede wszystkim e, to, żebyśmy dawali sobie cel, nasze podejście i to, że e, no, wszystko zależy od nas samych.
Kasia, ogólnie rzecz biorąc, jak byś podsumowała całe to szkolenie? Co ono tutaj zrobiło?
Jedna rzecz, która mnie ujęła w tym szkoleniu, to to, że ludzie, którzy w nim uczestniczyli, są po tym szkoleniu mega pozytywnie nastawieni, naładowani fajną energią i gigantyczną chęcią do działania. To jest dla mnie najważniejsze i właśnie te elementy szkolenia, które też zmieniają to, co mamy w głowie i wyciągają nas z takich, z takich negatywnych miejsc i pokazują nam fajną drogę do działania.
Jak byś podsumowała wyniki? Bo, no bo wcześniej z czterdziestu rozmów były dwa spotkania, teraz mamy z, powiedzmy, że z czterdziestu rozmów no piętnaście spotkań.
Na ten moment wyniki są bardzo obiecujące, jest to gigantyczny skok w naszych statystykach. A sprzedaż to statystyka.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Nie spodziewałam się aż takiego efektu.
Kasia, jak było?
Było cudownie, dużo się nauczyłam i na pewno będę to wszystko powielać dalej.
Co ma dla Ciebie największą wartość z tego całego szkolenia?
Wiesz co, chyba motywacja i to, że wystarczy tak naprawdę być człowiekiem, że nie ma czegoś takiego jak kryzys, bo e, pracujemy w branży, jakiej pracujemy i tak naprawdę po prostu czasy się zmieniły, do których trzeba się dostosować.
Mhm. Jak Ci się dzwoniło dzisiaj versus to, jak do tej pory dzwoniłaś? Powiedz o swoich odczuciach, różnica.
Ciężko mi się dzwoniło, bo ciężko mi było przełamać te nawyki, które mam, ale z każdą godziną było mi coraz łatwiej, coraz lepiej.
mhm.
No, więcej klientów się godziło przyjść na te spotkanie jednak, niż patrząc na ten wcześniejszy model.
Mhm.
Także myślę, że lepiej.
A na czym, jak według Ciebie polega ta różnica, że ta rozmowa jest jaka versus tamta rozmowa wcześniejsza?
Ta jest bardziej taka y, na luzie i budująca tą relację z klientem, a wcześniej była taka bardziej formalna i taka pan, pan, pani.
Uh-huh. Aura? Co ma dla Ciebie największą wartość z tego szkolenia?
Stałam się na pewno bardziej pewna siebie podczas dzwonienia. Nie czuję takiej presji, że muszę być poważna, taka strasznie stanowcza. Kiedy jest odmowa, nie czuję aż takiego bólu, bo wiem, że ten jeden klient odmówił, ale następny już się zgodzi na spotkanie.
Okej. A jeszcze pytanie, jak ta różnica w tych rozmowach między wcześniejszymi rozmowami a tymi? Dla Ciebie na czym polega ta różnica?
Jest swobodniej, klient ma możliwość w ogóle się otworzyć przede mną, a wcześniej raczej dzwoniłam tylko o spotkanie. Nie, dziękuję, do widzenia.
Mhm. To samo pytanie. Co ma największą wartość z tego całego szkolenia?
Wydaje mi się, że no po prostu to, jak dzwonimy, że faktycznie my możemy teraz rozmawiać tak na luzie, a nie takim twardym skryptem i chyba to jest najlepsze.
Mhm.
I jest różnica w ogóle w umawianiu spotkań wcześniej, nawet w ilości.
No właśnie, ile dzisiaj mówiłaś?
zgodzę. Sześć.
A normalnie ile by Ci zajmowało umówienie sześciu spotkań?
Mm, <laughs> Trzy dni.
A dzisiaj umówiłaś w ile godzin?
Trzy i pół.
To na czym polega fenomen dzisiejszych Twoich rozmów? Co dzisiaj robiłaś inaczej niż kiedyś?
Byłam zajebista. Tak, tak, tak.
Czyli co robiłam dzisiaj inaczej niż wtedy? Niż wcześniej?
Byłam szczera bardziej.
Taka prawdziwa, autentyczna.
Tak, tak.
Aha, okej, dzięki.
Dla mnie największą wartość z tego szkolenia ma skrypt. Nie ukrywam, że od samego początku nie miałam żadnych obiekcji co do tego. Nawet wczoraj chciałam sobie w pracy podzwonić, mówię, Boże, jutro przyjadę przygotowana, już taka podjarana, ale do nikogo się nie dodzwoniłam, <laughs> więc nic nie ćwiczyłam. Ale nie, ogólnie to skrypt tak, jak najbardziej. Nie miałam żadnych obiekcji co do... Mimo tego, że jakby no baza jest trudna, to mimo wszystko umówiłam sześć spotkań, gdzie wcześniej z tej bazy przez y, bardzo długi okres czasu z tych samych ludzi udało się umówić dwie osoby.
To na czym polega ta różnica?
Także Dzisiaj, no na tym, że to jest takie naturalne, że, że dla mnie ten skrypt jest wyjątkowy.
rozmowami a tymi?
Czytałam różne, widziałam różne, ten jest naprawdę super.
No i to samo pytanie.
Thank you.
No u mnie nie było problemu nigdy z nawiązywaniem relacji przez telefon, natomiast był zawsze problem z Z naci- nie naciskaniem. Właśnie dzisiaj to zrozumiałam, że to nie jest naciskanie, tylko to jest po prostu umówienie spotkania i drążenie dalej tematu nie jest tym, że naciskam i nie jest w tym nic złego, że dalej kontynuuję ten temat, dzięki czemu ktoś może powie dwa razy nie, ale za trzecim razem podczas tej samej jednej rozmowy powie, że tak, że się umówi.
Mhm.
Nie rezygnować po prostu.
Mhm.
Nauczyłam się nie rezygnować.
Mhm. Super.
A bardzo szybko odpuszczałam wcześniej.
No bo jest inny model zbijania obiekcji, nie?
No bo to nie jest obiekcja gdzieś tam.
Nie, to nie jest obiekcja, to jest w inny sposób, nie?
To, to, to jest inny sposób.
To nie, to nie jest takie prawdziwe, takie typowe zbijanie obiekcji, tylko w inny sposób, nie?
Tak. Tak. Mm. Gdzieś tam takie nieszablonowe to jest mimo wszystko, bo zawsze była obiekcja, odpowiedź na obiekcję, nie?
Nie, nie umiem. Tak, tak. Tak, tak, tak.
A tutaj to jednak to po prostu jest rozmowa.
Mhm.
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 No, taka zwykła rozmowa, że tak, ja też to
Gdzieś tam cały czas, ciągnąca się.
Sprawiamy, że tak naprawdę klient sam zbija tą obiekcję.
rozumiem. Tak.
No.
No, trochę tak.
Kolejnymi pytaniami, tak, nie rezygnować, dokładnie.